Chciałam Was poinformować no, o czymś po prostu bardzo haniebnym. O czymś, co wydarzyło się dzisiaj, a chodzi o zatrzymanie w areszcie pana Andrzeja Łukawskiego. Z tego co wiem, miał się dzisiaj zgłosić na komisariacie policji po odbiór rzekomej przesyłki. No, nikt mu nie powiedział przez telefon, że to będzie zawiadomienie po prostu o zatrzymaniu go na komisariacie. Miał dzisiaj plan, aby po prostu odebrać tę przesyłkę z policji. Następnie miał udać się do Sejmu, gdzie miał z Konfederacją Korony Polskiej no, zaplanowaną konferencję. <clears throat> Wiem, ja się dopiero niedawno dowiedziałam, bo może z 2 godziny temu dowiedziałam się o tym haniebnym fakcie. Powiem Wam szczerze, że ja wcześniej nie wierzyłam w to, że dojdzie do zatrzymania człowieka już 70-letniego, który jest w trakcie leczenia onkologicznego, ma również inne problemy właśnie z prostatą, czy też właśnie z nerkami. Nie wierzyłam w to, że oni posuną się do czegoś takiego. Ja rozumiem karać, tak, jakąś karą zawieszenia, więzieniem w zawieszeniu, czy tam jakąś karą pieniężną za używanie słów do tych ludobójców ukraińskich, którzy mordowali naszych rodaków. Rozumiem, że to jest kara jeszcze adekwatna, ale żeby zamykać w więzieniu człowieka, który no, w tym temacie ukraińskiego ludobójstwa ma już naprawdę wielkie zasługi, ponieważ już po raz 13 organizował w tym roku Marsz Warszawski 11 lipca, marsz ku czci ofiar ukraińskiego ludobójstwa. Wniosek o odwieszenie zawiasów panu Andrzejowi, ponieważ on miał już wyrok zasądzony, miał rok więzienia w zawieszeniu na bodajże 2 lata. Ten wniosek o odwieszenie zawiasów złożył Związek Ukraińców w Polsce. No i zdążyli, tak? Zdążyli jeszcze 7 miesięcy przed upłynięciem tego wyroku. Sąd stwierdził, że pan Andrzej nie spełnił warunków zawieszenia kary więzienia poprzez ponowne uprawianie mowy nienawiści. I według nich tą mowę nienawiści jest używanie słowa banderyzm, tak? Banderyzacja, nachodźcy, tak? Mówiąc o tych Ukraińcach, którzy milionami przesiadują w naszym kraju. Oraz nieprzeczytanie, i to jest naprawdę, to jest niewyobrażalna <laughs> sprawa, nieprzeczytanie książki pod tytułem Sprawiedliwi Ukraińcy, jakiegoś tam publicysty propagandowego, bo na pewno nie jest to książka historyczna. No, sąd tutaj chciał panu Andrzejowi wskazać, że jednak byli Ukraińcy, którzy nie mordowali Polaków. Wiecie, sprawiedliwi Ukraińcy, uważam, że to jest określenie za bardzo, za bardzo dla nich duże. A sprawiedliwi mogli być Polacy, którzy przechowywali Żydów, tak? Rok, parę lat, kilka miesięcy, tak? Narażając własne życie. Natomiast powiadomienie kogoś, nie wiem, hasłem, no uciekajcie, uciekajcie, bo dzisiaj w nocy będą was mordować, nie? No, to raczej nie wymaga zbyt wielkiej odwagi. No ale mniejsza z tym. Mniejsza z tym. Powiem tak, chcieli uczyć pana Andrzeja historii, człowieka, który ma korzenie wołyńskie, ponieważ jego ojciec i czterech braci jego ojca walczyło w 27. Wołyńskiej Dywizji AK. Czyli jakby nie było, zetknęli się z tym ukraińskim barbarzyństwem. Na pewno widzieli setki, a może i tysiące pomordowanych bestialsko Polaków, rozczłonkowanych przez ukraińskich ludobójców. Pan Andrzej tej książki nie przeczytał i nie dziwię mu się. Powiem wam, że skontaktowałam się z mecenasem pana Andrzeja. Jakąś godzinę temu rozmawiałam z nim i wiem tylko tyle, że pan Andrzej w tej chwili przebywa w areszcie w Warszawie na ulicy Kobuckiej. Ulica Kobucka. Wiem, że pozwolono mu się skontaktować z żoną, która to przyniosła do aresztu jego wszystkie lekarstwa, tak? Wiem też, że pan mecenas złożył wniosek o dozór elektroniczny dla pana Andrzeja. W dniu jutrzejszym będę się ponownie kontaktować z panem mecenasem i możliwe, że dowiem się, czy pan Andrzej został przetransportowany do jakiegoś zakładu, do więzienia po prostu. Bo może być również taka sytuacja, że w areszcie może pozostać przez najbliższych parę miesięcy. No ale miejmy nadzieję, że ten wniosek o dozór elektroniczny zostanie pozytywnie rozpatrzony przez sąd, ale to do tego też trzeba kilku tygodni. Także sąd również może na ten moment w jakiś sposób tą karę wstrzymać, tak? Karę wstrzymać i poczekać, ale to <laughs> taka sytuacja jest możliwa tylko i wyłącznie, gdy będzie dobra wola sądu. Natomiast no wszystko to, co się ostatnio dzieje w naszej ojczyźnie, no nie pozwala mi w ten sposób myśleć i tak do nich podchodzić. Trzeba się nastawiać na najgorsze. Na najgorsze. No trzeba po prostu zakładać najgorsze. A nuż widelec, miło się rozczarujemy. Powiem Wam tak. Pan Andrzej w tej chwili przebywa w areszcie na Kłobuckiej, Warszawa, ulica Kłobucka. Jeżeli ktoś jest z Warszawy, proszę, nie wiem, przejedźcie się jakąś grupą po ten areszt. On nie ma kontaktu w ogóle z nami, nie ma kontaktu ze światem, natomiast nasz głos byłby słyszalny, wasz głos byłby słyszalny. Fajnie by było, gdybyście tam pojechali i w jakiś sposób podtrzymali go na duchu, bo no niestety ta sytuacja też go może troszeczkę podłamać. Fajnie by było, gdyby was usłyszał stamtąd. To nie jest duży areszt. Widziałam go po prostu no, na internecie, tak? Także na pewno wasz głos byłby słyszalny. W jakiś sposób można mu pomóc, przynajmniej podtrzymując go na duchu. Ja zamierzam również, ale to dopiero jak dowiem się, co oni dalej planują z panem Andrzejem zrobić. Dowiem się, czy będzie w dalszym ciągu przebywał w tym areszcie, czy gdzieś zostanie przetransportowany do jakiegoś więzienia. Na pewno będziemy musieli zrobić jakąś akcję wsparcia pana Andrzeja. No po prostu myślę o przyjeździe do Warszawy i zastanowimy się jeszcze, w jakim miejscu będziemy musieli manifestować, będziemy musieli wyrazić nasze zdanie i nasz sprzeciw wobec takiego traktowania Polaków w Polsce. No to, co się dzisiaj dzieje, no tego nawet nie wiem, jak to dokładnie po prostu, jak to wszystko nazwać. No w każdym bądź razie lepiej nie będzie. Tym bardziej, że już w tej chwili Podają nam tak kandydaturę osób, osobę, która będzie na stanowisku ministra sprawiedliwości. No nie będzie dla nas Polaków dobrze. W każdym bądź razie dobrze, nie martwmy się naszym losem. Tutaj chodzi teraz w tej chwili o pana Andrzeja i na pewno trzeba go wesprzeć. Jeżeli ktoś z was jest z Warszawy i ktoś, możecie się, nie wiem, może pod tą moją transmisją jakąś umówić tak, żeby wspólnie pojechać na przykład jutro do pana Andrzeja po ten areszt i w jakiś sposób przekazać mu, że nie jest sam, nie jest sam. Natomiast ja w swoim zakresie, no zobaczymy, czego się dowiem. Jeżeli zostanie gdzieś przewieziony w inne miejsce, to wtedy was również poinformuję o tym. I wtedy musielibyśmy zorganizować jakąś taką większą pikietę pod, nie wiem, pod aresztem czy pod zakładem karnym, w którym pan Andrzej będzie odsiadywał tą karę. No jest to dla mnie po prostu niewyobrażalne. To, że można, żeby w Polsce zamykać człowieka, który upomina się o tych bestialsko zamordowanych naszych rodaków przez ukraińskich sąsiadów. No Polski nie ma, Polski nie ma. Tak jak mówiłam na tym moim przemówieniu we Wrocławiu, nie ma czego świętować. Nie ma czego świętować. Możemy tylko podziękować, że kiedyś Polska się ponownie pojawiła na mapach Europy, ale w tej chwili jest wszystko prawie stracone. Jeżeli my się nie obudzimy, no to w cudzysłowie zginiemy marnie. Zginiemy marnie. Dobrze, żeby nie przedłużać, będę kończyć. Także tylko jeszcze ponawiam ten mój apel. Kto jest z Warszawy? Areszt na ulicy Kłobuckiej w Warszawie. Proszę, stawcie się tam, nie wiem, nawet parę osób. Wasz krzyk na pewno będzie słyszalny. Pan Andrzej usłyszy was i na pewno będzie mu lżej na duszy. Będzie wiedział, że ludzie są przy nim. No powiem wam, że naprawdę nie potrafię w to uwierzyć. Nie wierzyłam. Nie wierzyłam w to, że będą w stanie zamknąć starszego człowieka, czy starszego schorowanego człowieka. Zobaczymy, co z tego wszystkiego wyniknie. Na razie wam dziękuję i proszę udostępniajcie to, bo ja wiem, że pan Andrzej chciałby, żeby to świństwo, które się wokół niego dzieje, żeby zostało przekazane dalej. Dziękuję wam i pozdrawiam was serdecznie.